Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Ostatnio Honda stała kilka dni w garażu, bo się bawiłem cały czas tą zapalniczką i tak dalej. Mazda stała na zewnątrz. Otwieram maskę. No i proszę bardzo, chlebuś. Jeszcze jakiś taki rozmoczony. Czyli wlazło to samo co w Hondzie. Strat nie widzę, żadnych pogryzień. No i tędy chyba coś właziło. Niedobrze. Dzięki. Trzymajcie się.